Siemanko, siemanko, tutaj Kornik. Dzisiaj razem z kanałem SFD lecimy dla Was z relacją z gali Fame MMA. Pamiętajcie o subach, pamiętajcie o dzwoneczkach i pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę i komentarz. Dziewczyny, powiedzcie mi, na czyją walkę dzisiaj najbardziej czekacie? Zacznę od głównodowodzącej.
Na wszystkie. Może ta...
Musisz kogoś wymienić. Jedną osobę.
Na walkę kobiet, bo my jesteśmy kobietami, więc wspieramy.
Też o tym pomyślałam. Może na Anię. O, Anię znam i może na Anię. Mhm, na Ani walkę.
Dobra, dziewczyny, wy. Męską walkę musicie wymienić.
Okej. Jaki za?
Słuchaj, chciałem ci na początku pogratulować charakteru, bo tą balachę to nie jedna osoba by odklepała.
Nie ma czego, przestań. Tak? Nie wiem. K***a. Aj. Przepraszam. Kurczę, teraz żałuję, tak, i im dalszy wywiad, tym coraz bardziej żałuję, że odklepałam to, co to było, tą szyję.
No ale czemu? To duszenie no już było...
Jeszcze bym przetrzymała, tak mi się wydaje, że może trzeba było poczekać do bardziej krytycznego momentu, chociaż kiedy jest ten krytyczny moment, jak cię odcina, to nie wiem. Kurczę, może nie trzeba było dawać tej satysfakcji.
No poszłabyś wtedy spać, bo to odcięłoby ci tlen i byś zasnęła.
No właśnie, szkoda mózgu, prawda? To też jest bez sensu.
No ale ta balacha to ręka bolała, jak tam się...
Nie, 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 wytrzymałam, to było naprawdę, powiem, że chyba jedna z przyjemniejszych pozycji dzisiaj w tej walce. No.
No tak, no bo wcześniej była w dosiadzie i zasypywała cię ciosami. Także no w sumie dobrze, <laughs> że to do tej balachy poszła, bo dzięki temu uciekłaś.
Tak. No i co?
No a powiedz mi w stójce jak czułaś te ciosy, jak...
Nogi nic, nogi zero, naprawdę, albo nie wiem, ja mam tak, bo ja mam chyba dość silne nogi, nie wiem. Ciosy tak, górę tak, górę czułam, naprawdę ona jest silna. I mi teraz tak głupio, że tutaj Ania, która rzuciła 15 kilo, to dała radę 3 rundy, a ja głupio odklepałam. Trzeba było jeszcze trzymać, aż nie wiem, może do odciny.
Nie no, walki nie idzie porównać.
Już taka zmęczona byłam, już byłam taka zmęczona. Tak nie miałam siły po prostu. Muszę odpocząć, nie? To jest to, ja muszę odpocząć.
No to tego odpoczynku ci życzę, nie męczę, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Zaskoczony werdyktem?
Czy zaskoczony, gdzieś tam dwa ciosy więcej zadał ode mnie i tak widzisz, tak wyszło chyba.
A czego zabrakło w takim razie?
Wiesz co, tam było, się okazało, że mieliśmy identyczny game plan na siebie, taki sam. Ja czekałem na to, żeby bić go z kontry, bo wiedziałem, że nie będę się go nie upchał, on zrobił to samo. Chodziliśmy, zawsze się wyczuwaliśmy, kto wejdzie, ten zaskoczy. Ja raz go odciąłem gdzieś tam prawą ręką, powiedział, on mnie raz odciął lewą, nie? I tam było wszystko cios za ciosem był, nie?
Gdyby była możliwość rewanżu, będziesz chciał taki rewanż?
Zobaczymy, za jakiś czas na pewno, teraz muszę się zająć swoimi sprawami, ale ogólnie uważam, że nie była to brzydka walka. Uważam, że ogólnie że była to ładna walka.
Plany na najbliższą przyszłość?
No, zająć się swoim rock'n'rollowym trybem życia z powrotem.
<laughs> I tego ci życzę, odpoczywaj.
Pozdrów.
Karolina, bardzo dużo spokoju miałaś w walce.
I teraz po walce również, no jakoś nie celebrujesz tego zwycięstwa. Ty się w ogóle cieszysz, że wygrałaś?
Wiesz co, do mnie to jeszcze nie dociera, to tak szybko jakoś mi zleciało. Cieszę się bardzo, gdzieś tam ci mówiłam w poprzednim wywiadzie, że nie jestem zadowolona z tego, że nie zrobiłam niektórych rzeczy, ale cieszę się, że się udało wygrać. Co do spokoju, to tak, ja jestem ogólnie takim człowiekiem raczej na co dzień spokojnym i gdzieś tam staram się chłodną głowę zachowywać w walce. Czasami to jest plus, czasami to jest minus, bo brakuje mi takiej jeszcze troszeczkę agresji, żeby gdzieś tam w odpowiednich momentach przycisnąć i pójść na całość.
No agresja w walce się przydaje, <laughs> także życzę ci tej agresji. Powiedz mi, wspomniałeś, że z kilku rzeczy nie jesteś zadowolona. Jakie to rzeczy?
Za mało kopnięć było, bo gdzieś tam się na nie nastawiałam, ale nogi miałam jak z waty i czułam, że po prostu nie mam siły, gdzieś mnie ten stres zżerał. W parterze też nie udało mi się zrobić tego, co chciałam. Gdzieś tam tylko udało mi się kontrolować przeciwniczkę w pozycji bocznej z przejściem do, tam przyszłyśmy do gardy chyba pod koniec, a jakoś zabrakło mi jeszcze tam niektórych, no był inny plan troszeczkę, ale udało się wygrać, super i może w kolejnej walce będzie więcej, będę dalej trenować i uda się więcej pokazać.
Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję. Bąk. Krycha, jak uczucie po walce? Jak wrażenie?
Świetnie. A jeszcze lepsze uczucie, że prowadzi wywiad ze mną gość, który kurde kiedyś walczył z McGregorem. To jest dla mnie naprawdę wielki zaszczyt.
Wow.
Tak ci powiem.
O, dziękuję, dziękuję ci. Bardzo miło mi się zrobiło, tak tęczowo wręcz. <laughs> No i jak walka sama? Opowiadaj.
<clears throat> Nie wiem, spokojnie szedłem po prostu jak na sparingi, jak na trening poszedłem. I tak w pierwszej rundzie trochę byłem przyblokowany, taki spięty, w drugiej rundzie dopiero coś zacząłem robić, ale wydaje mi się, że nie odwaliłem żadnej lipy tam.
Czyli jesteś zadowolony z siebie?
No ja jestem zadowolony, mogłem skończyć szybciej, ale się trochę tak... No to jest jednak rok i 7 miesięcy przerwy, nie? Ja muszę trochę poczuć krew, żeby pójść za ciosem, a ja taki trochę spokojny byłem.
No a propos krwi, uważasz, że sędzia mógł to przerwać ciutkę wcześniej?
Wiesz, co ci powiem? To też ja trochę w dosiadzie zrobiłem źle, bo uderzyłem dwa czyste ciosy, patrzę, k***a, dostał, łeb odskakuje, patrzę na Brondera, to znów bije dwa ciosy i za każde dwa ciosy była komenda broń się. Gdybym ja bił cały czas, by były trzy komendy, by przerwał, a ja biłem komenda, biłem komenda i on rzucił 5 komend, aż ja w końcu tak trochę podszedłem wyżej, już miałem do balachy iść, bo mówię, k***a, bo widzisz, on tych prostych nie dostał, on tylko w dosiadzie dostawał te ciosy, nie? Bo te proste tam wchodziły, ale one były lekkie, nie? No, aż w końcu miałem iść do balachy, mówię, k***a, bo w tym dosiadzie ja się zmęczę, zaraz wypompuję, zapinam mu dźwignię, nie? Bo tak ładnie ręce prostował, wiesz, bronił się, odpychał mnie, już miałem łapać rękę i iść do balachy i w ten moment k***a, wleciał Bronder, nie? Naprawdę.
No czyli gdyby nie Bronder, no to byłaby balacha.
No, myślę, że tak.
Tam kurde raz miałem taką dziwną pozycję, że go z góry biłem, on mi nogę trzymał, myślałem, że pójdzie do jakiejś skrętówki czy coś, ale mówię, chyba to nie takie doświadczenie. I tak sobie pewnie się poczułem i znów się zacząłem bić.
Gratuluję wygranej i do zobaczenia na kolejnych galach. <laughs> Powiedz mi, co robisz na tej gali?
Wiesz co, no wpadłem sobie zobaczyć tak naprawdę zajawkowo troszeczkę, jak to wygląda, bo byłem na gali poprzedniej, tutaj też w Łodzi i wtedy byłem w ogóle po raz pierwszy w życiu na jakiejkolwiek gali tak, w sportach walki. I powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że to na mnie wywrze takie wrażenie, że tak będzie mi się podobało i chciałem też koniecznie wpaść, obiecałem też swoim kumplom, że ich zabiorę na kolejną galę, jak tylko będzie taka możliwość, więc nie mogło mi to zabraknąć. A tym bardziej, że byłem w cage'u u Boxdela przedwczoraj, także tym bardziej stwierdziłem, że kurczę, trzeba się pojawić.
No ale czy możemy wnioskować w takim razie, że szykuje się jakiś start?
Start jako zawodnik, jako fighter na pewno nie, jakby na to nie ma szansy. Ja myślę, że już jestem takie rzeczy za stary troszeczkę i mam zupełnie inne priorytety w życiu, niż żeby teraz się przygotować do walki, więc pod tym względem na pewno nie, aczkolwiek na pewno ciekawą byłoby historią, gdybym mógł skomentować na przykład walkę jakiegoś swojego kolegi, którego komentowałem mecze we sporcie na przykład. To myślę, że to byłaby taka ciekawa historia do opowiedzenia, że kiedyś komentowałem już mecze danego zawodnika, kiedy rywalizował w jakichś największych turniejach na świecie w Counter-Strike'u, a tu się nagle okazuje, że będę komentował jego walkę na przykład. To byłaby ciekawa historia. Myślę, że pod takim względem tutaj biorę możliwość, że gdzieś tam mógłbym się poduczyć i może sprawdzić się jako komentator właśnie na takiej gali MMA.
No to na wstępie gratuluję pasa i jak to jest nosić pas?
Kurde, powiem ci, no niesamowite uczucie, jeszcze chyba do mnie to nie dociera, bo dopiero szedłem z walki, od razu tutaj przyszedłem na wywiady, więc jeszcze nie zobaczyłem, jak on wygląda, idę pooglądać zaraz go, podotykać. <laughs> Naprawdę, no świetne uczucie.
A ciężki?
Ciężki, spełnienie marzeń, naprawdę potężne spełnienie marzeń. Ja gdzieś amatorsko zawsze się rozwijałem, kickboksersko, gdzieś zawsze ten sport był u mnie w życiu. Mało osób o tym wie, ja też sukcesami się nie chwalę, chociaż jakieś tam mam w tym kickboxingu. Potem był okres troszkę imprezy, gdzieś tam zgubiłem się, nie wiedziałem, jak dotrzeć na matę i trafiłem do Uniku, gdzie trenerzy pokazali mi, o co chodzi. Jak chcesz u nas trenować, to tu się zadala, a nie tu się przychodzi na spacery i to chyba zaowocowało.
No i to było dzisiaj widać. Na pewno plan był taki, aby kopać w tą nogę, ale podejrzewaliście, że to aż tak szybko zadziała?
Nie, nie, powiem ci, my szykowaliśmy się właśnie na pełen dystans. Trener mówił: Kuba, nie podpalaj się, słuchaj, trafisz, nie idź za tym, i nawet jak on upadnie gdzieś, nie wchodź w to, wiedzieliśmy, że Marcin ma lepszy parter, chociaż ja zapasy podszkoliłem, to wiesz, czułem się najlepiej tutaj w tej płaszczyźnie i no nie, jak zobaczyłem to drugie kopnięcie, już trzecie weszło i widziałem ten grymas już, że się odwrócił, mówię, nie no, idę za tym, bo jak teraz nie pójdę, jak teraz odpuszczę, to może gdzieś tam przytrzyma, gdzieś mnie obali, więc poszedłem za tym kopnięciem, no i zaowocowało.
No i Jego noga na pewno bardzo będzie jeszcze boleć przez najbliższe dni, jak twoja noga, no bo
U mnie wszystko okej, powiem ci, technicznie udało się kopnąć, nie trafiłem tam w piszczel nigdzie, jest lekko zbita, no przy takich kopnięciach, no widzisz, siniol wyszedł, ale to tylko zbicie, także nie wiem, czy tam Marcinowi nic nie strzeliło, bo jak kopałem, to czułem takie chrupnięcie, ale może to gdzieś tam coś przeskoczyło po prostu.
kiedy możemy się kolejnej walki i obrony pasa spodziewać?
Wiesz co, ja nie wiem w ogóle, czy ja będę bronił 8-4, czy ja nie zejdę do 7-7 po drugi, więc są różne propozycje, zobaczymy, jak to się teraz potoczy. Na razie chcę odpocząć, bo to naprawdę był ciężki okres ostatnio, robiliśmy płytę, przygotowania do walki i sam wiesz, jak przygotowania zabierają czas, jak moja narzeczona ucierpiała, bo to one chyba najbardziej cierpią w tym okresie przygotowawczym, mnie nie było, pracowałem w studiu, więc na razie chciałbym sobie odpocząć, przynajmniej 2-3 tygodnie, oczyścić głowę, w ogóle nie myśleć, bo dużo głowy mi to zabrało, dużo stresu mnie to kosztowało, chociaż trener Szyszka tak przygotował moją głowę, że dzisiaj naprawdę wychodziłem jak na sparring. No na razie chcę odpocząć, a potem będziemy rozmawiać. Nie chcę nic na świeżo mówić.
Super, nie dziękuję, dziękuję bardzo i nie zatrzymuję na dłużej.
Tak, dziękuję ci bardzo, miłego.
Dzięki bardzo. I to by było na tyle. Kolejna gala Fame MMA za nami. Pamiętajcie o subach, jeżeli tego dalej nie zrobiliście. Pamiętajcie o dzwoneczku, komentarzu, łapce w górę bądź w dół. Dzięki bardzo i do zobaczenia.